Kacper e, Błoński po pokonaniu Sylwestra Wardęgi.
Ale jest okej.
No powiem ci, że chyba występ e, wieczoru dzisiaj.
Progres? Jest progres, jest progres. Mam nadzieję, że jest progres. E, już wczoraj widziałem i, i ogólnie widziałem po zachowaniu Sylwka, że on nie jest taki pewny do tej walki, ale do samego końca go nie lekceważyłem. No co, jestem strasznie zadowolony z siebie. Jeszcze pamiętam, że chciałem, żeby to był knockout, ale nastawiałem się tak, że przewalczymy trzy rundy w razie czego, a knockout przyjdzie sam, z czasem. No i na szczęście, na szczęście, no fajnie, że przyszedł w tej walce.
No ale ta stójka bardzo fajna, tam takim prawym sierpem jakby go cały czas e, uderzałeś i to wchodziło. No widziałem Sylwestra oko, no to jest po prostu zamknięte.
Zapuchło mu strasznie.
No wiesz, no tam siła musiała być, bo wiesz.
A myślę, że ja w pierwszej walce trochę stresem tym tej stójki nie pokazałem, bo, bo ja lubię bardzo stójkę.
Okej.
Wszyscy mówię często, że wolę ten parter, bo w parterze też się dobrze czuję, ale tą stójkę też lubię i w pierwszej walce nie pokazałem jej wcale. I, i tym razem pokazałem, że mimo że zaczynający, to staram się być wszechstronnym zawodnikiem. No ale to dopiero początek mojej przygody. Trenuję sześć miesięcy. Uff.
Może właśnie ty jesteś takim talentem, który szybko łapie, no bo tak sam mówisz, no jest duży progres. E, No Sylwester nie istniał w tej walce.
Czy jestem talentem, to nie mi stwierdzać. Wiem, że na pewno przepracowałem cały okres skrupulatnie, nie opuściłem jednego treningu nawet. Jak wracałem z traileru, nie miałem sił, żeby zrobić treningu, to chciałem dzwonić do Anzora i powiedzieć, kurde, Anzor, może odpuszczę. Ale poszedłem i pamiętam, miałem taki jeden dzień, że pójdę biega, biegać nawet jak nie mam siły. I pomyślałem, a może to ten jeden, jedno wyjście mi pomoże. No nie wiem, czy to to, ale, ale trzeba oddawać siebie sto procent. I nawet jak wtedy przegrasz walkę, to wiesz, że oddałeś siebie wszystko.
Dostałeś chociaż jeden cios od Sylwestra w tej walce?
Eee, ogólnie na twarzy nic nie czuję, ale chyba jeden dostał jakiś lekko pchnięty prosty. Tak, tak chwilę miałem, e, odskoczyła mi leciutko głowa, ale w porównaniu do Adriana Polaka, co on mi wsadzał na sparingach, to, to było nic po prostu.
A co z nogą, bo widzę obita, tak? Czy?
No jest stłuczona chyba bardzo mocno. E, nie spodziewałem się, że będzie mańkutem, ale stwierdziłem, że, że mam mocne te kopyta. I, i wpakuję mu to po prostu. Pierwszy low kick wiedziałem, że mocno odczuł, że wpłynęło to też psychicznie na niego. Dorzuciłem drugiego później, no i ten drugi jak miecz w miecz się skrzyżował po prostu. Więc no ja trafiłem jakoś niefortunnie i stłuczona, ale chyba tragedii nie ma.
No i koniec pojedynku w parterze. E, bardzo ładne e, duszenie. Chyba bardzo ciasno, bo Sylwester w ogóle odpłynął tam.
Na początku właśnie, bo on bardzo łatwo oddał plecy i w ogóle nie schował głowy. I weszła mi ta jakoś ta lewa ręka. Nie byłem pewny, czy chcę to ciągnąć, ale stwierdziłem, dobra, lecimy z tym. Zobaczyłem, że już w stójce zaczęło go to dusić, bo odpuścił, nie zginął się, tylko puściłem mu biodra do, do, do przodu. Jak już to puściło, to wiedziałem, że, że to mamy. Przewrócił się, narożnik krzyknął, dokładaj rękę za głowę. Dołożyłem rękę za głowę i chyba spłynął od razu zaraz.
Jesteś zaskoczony tak słabą dyspozycją e, Wardęgi, czy spodziewałeś się tego?
Myślę, że po prostu Przecenili go trochę publika i za dużo oddała jemu. Eee, zaskoczony, no ćwiczył dużo mniej, jest cukrzykiem, jest niższy. Jedynym jego plusem była siła, która, której nie wykorzystał. No co, co mam powiedzieć? No ale chyba, nie wiem, on jest chyba niezadowolony z siebie.
Tak, powiedział, że jest załamany.
No tak, tak myślałem, że jak, jeśli przegra, to tak będzie, ale nie ma coś. Wziął, moim zdaniem, nie chcę siebie przeceniać, ale wziął trudnego rywala jak na pierwszą walkę. Moim zdaniem powinien wybrać sobie debiutanta o podobnych warunkach, a, a po prostu chyba rzucił się na zbyt głęboką wodę.
Tam zamieniliście słowo w oktagonie po tej walce, bo tam widziałem, że podszedłeś do niego jak leżał, ale tam sędzia powiedział, żebyś sobie poszedł, bo, bo tam był zamroczony jeszcze po tym duszeniu chyba.
Chciałem sędzia, żeby dać mu jeszcze... Coś tam wymieniliśmy sobie, ale więcej pogadaliśmy tutaj u medyków właśnie. No, że, że, że nie, chyba coś w stylu, że się też nie spodziewał i że, że psychicznie trochę się poddał, że właśnie jak, jak byliśmy przy siatce, to on chciał przetrwać do końca rundy, że no, chyba, nie wiem, zabrakło mu serduszka, tak?
Co, co mówił?
Zapowiadał, że będzie, że pokaże ten charakter, a, a no moim zdaniem jakoś super charakteru nie pokazał.
A ty co mu powiedziałeś?
Ja powiedziałem, że, że no Sylwek, to była twoja pierwsza walka, że, że stres, ja miałem spokojną głowę. No, no łatwiej mi się wychodziło do tej walki po prostu.
No to Kacper, co teraz? Nie wiem. Chcesz na dziesiątce walczyć, czy chcesz odpoczywać, czy idziesz za ciosem? Jak to wygląda?
Ja chcę z walki na walkę pokazywać coraz wyższy poziom. Myślę, że, że dwie walki, dwie gale z rzędu to, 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 to za dużo, nie ma co trzeciej wrzucać. Eee, chwila przerwy, mamy teraz jakieś dwa tygodnie odpoczynku, później dziesięć dni wakacji z Juleczką.
Gdzie jedziesz?
Eee, to jeszcze tajemnica, więc nie będziemy zdradzać, ale daleko i ciepło.
Okej.
Eee, no i w kwietniu wracam.
Zanzibar.
Nie trafiłeś.
Dominikana.
Eee, już więcej nie powiem, ale też nie Dominikana. Eee, I jak co, jak wrócę w kwietniu, wracam na matę i lecimy, lecimy. Za dwa lata może ten pas się uda. Chyba że Adi będzie bronił, czego mu życzę.
To z kim kolejna walka? Masz już coś w planach? Nie wiem.
Na razie nie mam planów, nie myślę w przyszłość. Teraz y, chcę jeszcze z jeden wywiad, dwa i poświętować ze znajomymi, pogadać, poprzytulać się, porozmawiać. To mi tylko w głowę. Cieszę się, że nie jestem taki padnięty, tylko w pierwszej rundzie jestem wypoczęty całkiem, tylko szkoda tej nogi.
A tutaj te problemy żołądkowe to z nerwów bardziej, czy...
Nie wiem właśnie, bo tam jak chodziłem, przytulałem się, cieszyłem z wszystkimi. Nie wiem, może duszno jest w tamtym pomieszczeniu.
No jest.
Posiedziałem chwilę, myślę, myślę, że duszno, wstałem też nagle. Ten ból nogi może jakoś doszedł. No i tak stoję, a wszyscy podekscytowani, ja mówię, żygać mi się chce, a ty chodź, chodź, Kacper. Ja mówię, żygać mi się chce.
A, a, a Polak, a Polak mówi, żygaj do pucharu, który jest, kurczę, dziurawy.
<laughs> Dziurawy, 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 no więc, więc szybko poleciałem, już udało się do kibla dolecieć na szczęście. No.
Kacper, bardzo dziękuję za wywiad, gratuluję super występu. No i